Siemanko widzowie, dzisiaj otworzymy taką paczkę, tam gdzie są karty kapibar. Zostawcie lajka i subskrybujcie mój kanał, i zostawcie dzwonek, żebyście widzieli moje nowe filmy. No i my przechodzimy. No i możecie jeszcze to komuś wysłać i za chwilę je otworzymy. Widzowie, dostaliśmy ich dużo, zobaczcie. Pierwsza jest taka bardzo fajna. Jeszcze jest taka. Taka, jest taka. Taka jest. Taka jest. No i takie są. Są bardzo fajne. Mnie ogólnie mi się najbardziej tutaj bardzo wszystkie podobają. I zostawcie, jeśli nie zostawiliście lajka, to zostawcie, bo one, jeśli byście chcieli takie mieć. I bardzo fajnie pachną, powąchajcie. One pachną taką... No pachną takim jakby papierkiem fajnym. To nawet wam mówi hello. Napiszcie w komentarzu hello, to przypnę wam serduszko. No i jeśli nie subskrybujecie mnie, to zasubskrybujcie. Wiem, że ten odcinek trwa tylko już minutę, ale jeszcze wam tu trochę opowiem. No napiszcie w komentarzu, czy wam się te karty podobają. Jeśli podobają się, napiszcie tak, a jeśli nie, to nie. Mam nadzieję, że będą wam się podobały, bo chyba lubicie kapibar. No i ogólnie będziemy już kończyć, więc pa pa, pa pa.